Ciężko będzie to kurde ogarnąć. Myślę, że tu zabawy jest dobre dwie godziny, nie? I to przy dobrych wiatrach. O, jest grubo.
No nie, nie, ja tu muszę się wywinąć, ludziska. No i co teraz, panie? O, jeszcze ciemno. W sumie jest dopiero piąta czterdzieści. Nie ma się co dziwić.
Witam, witam. Ostatnio nie dojechaliśmy do klienta, bo pracował do godziny szesnastej i niestety na nas nie poczekał. E, więc trzeba było zaparkować na lejbaju i jestem tak naprawdę prawdopodobnie około dziesięć minut od niego. E, umówiłem się na wpół do siódmej, że będzie mnie rozładowywał, także jest za dwadzieścia szósta. Zaraz zrobię sobie wszystkie sprawdzenia ciężarówki, dokumentów i tak dalej. A w międzyczasie zrobiłem sobie kawusię w moim ulubionym kubku, który mieści tak naprawdę trzy, bo mniej więcej tyle będzie potrzebne, żeby mnie dzisiaj obudzić.
Paliwka nam nikt nie podwędził? Nie, paliwo jest.
Dobra, zaczynamy. Trzeba ogarnąć tego klienta z wczoraj. Zobaczymy, czy będzie na mnie czekał tak jak mówił. szósta trzydzieści rozładunek, do celu dziesięć minut. Będę tam szósta trzydzieści jeden. Także ogień. No, a to jest ta cięższa rzecz, którą trzeba zrobić. To wszystko muszę stąd wywalić łopatą. Tu jest kurde stona produktu, ale się tak przykleiło, że nie mogę tego wysypać. No cóż, działam. O kurde, grubo. Jeszcze nic w sumie nie zrobiłem, a już trochę to grzebie. W każdym razie to jest strasznie twarde, przymarzło i przeleżało się tak, że ciężko będzie to kurde ogarnąć. Myślę, że tu zabawy jest dobre dwie godziny, nie? I to przy dobrych wiatrach. O, jest grubo. O, w dupę jeża, powiem wam, że masakra. Podnoszę właśnie budę, żeby wysypać resztę, ale dużo nie zrobiłem. Dwie tony, prze, przeceniłem swoje możliwości. Może z pół tony zrobiłem, a reszta jak się nie wysypie, to jadę. O kurde, ale dostałem wycisk. Wyjechałem stąd i plan jest taki, żeby pojeździć trochę po dziurach. Szukam dziur, żeby to troszeczkę zmiękczyć. Nie wiem, czy to wypali, ale takie dostałem instrukcje. Więc muszę zrobić tam z pięć minut wokół komina tutaj. Trochę się to może wytenteguje.
No i muszę tam wrócić, wysypać co mogę. No i tak myślę, że nic z tego nie będzie, bo to jest twarde jak skała. Po prostu w nocy był mróz, zamarzło, było to trochę mokre i w ogóle jeszcze waga yy, skompaktowała to. I naprawdę pociąłem sobie całe ręce od samej łopaty, także no nie widzę tego. W każdym razie wracam tam tak czy tak spróbować i w ostateczności zapytam się, czy mają trochę wody, może mają szlaufa i po prostu szlaufem to pocisnę, może trochę zmięknie, dlatego że nie mogę z tym jechać e, po zboże, czy tam e, co tam biorę. Także niestety będzie trzeba trochę z tym powalczyć. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. No postaram się to jak najbardziej przeczyścić. Także wróciłem tam. Udało mi się trochę jeszcze wysypać, ale bardzo dużo tego produktu wciąż jest zamrożone na naczepie, no bo w nocy było minus trzy, no wiadomo, to jest tak twarde jak skała, nawet łopatą nie dało się tego już więcej e, poluzować, bo po prostu łopata jest do śniegu, jest plastikowa, więc e, no ciężko, ciężko. E, w każdym razie plan jest taki, że e, jadę do farmera, może uda mi się pozbyć tego na farmie. Zapytam się go, czy ma jakiś pomysł na to i czy pozwoli mi to gdzieś wysypać. I miejmy nadzieję, że się chociaż troszeczkę ociepli, zanim dojadę, chociaż w to wątpię, bo jest zero stopni, więc e, przydałaby się temperatura na naczepie, żeby to troszkę poluzować. No ale mam nadzieję, że farmer się zgodzi, będę mógł przeczyścić tą naczepę, no bo inaczej nie będę mógł załadować e, mojego zboża, prawda? Nie może być to zmieszane z piachem, także zobaczymy, jak to pójdzie. E, jadę do Brook... Brudbrook, czy jakoś tak? Już mówię. Bukbrook. E, no i będę tam za godzinkę, także farma tym razem. Na pewno będzie dojazd z autostrady przez jakieś tam dróżki, uliczki. Zobaczymy, jak pójdzie. No i tutaj może zacząć się trochę zabawy, <clears throat> dlatego że przebijam się przez jakieś wiochy od jakiegoś czasu. Jeszcze mam dwadzieścia pięć minut jazdy takimi dróżkami. Na razie tragedii nie ma, ale całkowite nieznane drogi oznakowania B to nic przyjemnego na takiej wywrotce. Ale patrzyłem na mapie, innego dostępu jako tako nie ma. Trzeba by przejechać całą A trójką na sam dół aż i dopiero od dołu wjeżdżać. No a od dołu też się jeździ takimi drogami, więc musi to być jedna z nich. Mam nadzieję, że wybrałem tą lepszą. Na razie tragedii nie ma. Przedzieram się właśnie przez jakiś las. Całkiem przyjemnie póki co.
O, trochę szybko jechał. Tutaj trzeba uważać, bo tu jest ciasno, a sami widzieliście, jak leciał tym traktorem. Na zakrętach tutaj często trzeba wyjechać na drugi pas, bo się trzeba przytulać do, do tych drzew, nie? Trzeba uważać. Ale jest spoko. Jest w miarę szeroko. Trzeba uważać na naczepę, bo te drzewa lubią wystawać. Zwężenia, standardzik. No i na przykład tutaj są takie góry przede mną i tak się zastanawiam, skoro jest zima i w ogóle i wciąż y, jakiś czas tej zimy jest, czemu nikt nie otworzy tutaj stoku narciarskiego, sztuczne armatki śnieżne i ogień, prawda? Fajnie by było pojeździć na nartach. Popatrzcie, jakie fajne miasteczko. Mam nadzieję, że nie wbije się tutaj w jakąś dziuplę, ale budowle są niesamowite. No to walczymy z ciasnotą. No nie, nie, ja tu muszę się wywinąć, ludziska. No i jakoś to poszło. Pierwsza pułapka za nami. Lecimy dalej. Czy coś jedzie? Nie. Tak mi się coś wydawało, że coś tam jechało. O, dobrze mi się wydawało. No i co teraz, panie? Dobra, cofa. Jest okej.
Dziękować, dziękować. Oby to tylko było tutaj. Chciałem zadzwonić do farmera o to, żeby mnie pokierował, ale no nie odbiera telefonu. Dostałem drugi telefon, ale dodzwoniłem się na jakąś inną farmę i stwierdziłem, że muszę sobie jakoś dać radę. Okej, to tutaj. Są tutaj ogólnie trzy farmy. Musiałem się upewnić, czy na pewno stąd ładuję. Chyba stąd. Miało mi się, że przecież trzeba się piasku pozbyć, prawda? Przecież ja mam piasek załadowany. Co ja robię? Dobra. Źle się wywinąłem, ale dobra jest. No, to teraz będzie niezłe łopatowanie. Mam nadzieję, że podczas tej jazdy troszeczkę się to zmiękczyło i będzie łatwiej, no ale wciąż tam jest dużo tego towaru. Więc najpierw łopatowanie. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Poszedł farmer po metalową łopatę, bo tą moją plastikową to sobie mogę ewentualnie śnieg pozamiatać, a nie piach, prawda? No i tyle. Będzie dobrze. Okej, jakoś tak, o. No, stanowisko pracy gotowe.
Tak wygląda człowiek po łopatowaniu dwóch ton. O, dobra, ale już jest gotowe. Teraz tylko załadować, już mnie ładuje. Dobra, wyjeżdżam właśnie z tej farmy. <clears throat> Jestem załadowany na maksa dwadzieścia osiem ton siedemset, ale kurczę, za dużo towaru mi dał do przodu. E, jest na to sposób, którego zaraz będę próbował. Trzeba po prostu szybko podcofać i mocno zahamować. Z racji tego, że ten towar się łatwo przemieszcza, no to powinien e, spaść troszeczkę do tyłu. Także właśnie to będę robił. Kurczę, panikowałem, że jak będę załadowany na fulla, to pod te góry nie podjadę i w ogóle. A ja się tu wspinam jak grotołaz. Kurde, ciężarówka robi robotę, pięćset koni to jest jednak e, naprawdę różnica. Tamtym manem to bym tutaj nie wiem co zrobił. Fakt faktem cysterna też inaczej się zachowuje, bo cała waga jest z tyłu, prawda, więc automatycznie jest ciężej. Tutaj e, mam więcej wagi na przodzie, więc w sumie to dobrze, że mnie trochę e, bardziej załadował na przód, bo mam zarąbistą przyczepność e, pod górkę. E, no różnie bywa, bo jest też z górki, prawda? No jak wyjeżdżam pod górkę, to zaraz jest z górki, tak jak na przykład tutaj teraz jest górka dwanaście procent, nawet trzynaście procent, także na manualu, yy, w sensie manualnym hamulcu silnikowym na poziomie trzecim i nie więcej jak dwadzieścia i dopiero wtedy łapie mi hamulec silnikowy, dlatego że naprawdę bardzo szybko łapie yy, prędkość, a muszę się wspomagać jeszcze hamulcem e, nożnym, prawda, więc e, nie chcę się tu rozpędzić, no bo będzie grubo, prawda. Mam naprawdę dużą wagę z przodu i zjazdy z górki są dużo cięższe niż pod górkę. No, tak jak mówię, pod górkę super się sprawuje. Z górki już widzicie, jak łapię prędkość, a trzymam nogą hamulec e, i mam maksymalny hamulec silnikowy, także no nieźle, nieźle próbuje mnie e, pociągnąć. Ale na spokojnie, pomalutku, e, tak dwadzieścia trzydzieści, nie więcej i na maksa hamulec silnikowy i wtedy ta prędkość jest jakoś fajnie wyłapywana przez ten, e, przez ten hamulec. Zanim się rozpędzę, no to tylko troszkę e, wspomagam się nogą i jest ok. A jak wiecie, bardzo łatwo jest przegrzać hamulce w ciężarówce, zwłaszcza jak się jedzie dosyć długo z górki, także trzeba naprawdę uważać.
No i po dwóch godzinkach podróży autostradą dojeżdżam pomalutku do klienta ze zbożem. Tam wysypiemy w prawdopodobnie bardzo dużej firmie, gdzie składują takie rzeczy. Teraz będę przejeżdżał przez jakieś tam małe zadupia, ale prawdopodobnie nic strasznego. I już tutaj jadąc dosłownie kawałeczek stąd minąłem Certasa, bo Certas, na Certasie, czyli na, na garażu na Certasie tankuję AdBlue, dlatego że mam kartę do Certasa, a zaraz obok jest Shell, dobrze wiedzieć, bo tam znowu pa- tankuję paliwo, ale ja już zalałem się na B P wcześniej z autostrady w razie W, bo miałem tam już mniej niż pół baku, a ja lubię mieć zawsze paliwa w zanadrzu, zwłaszcza że dopiero odkrywam wszystkie te tereny, wszystko to dla mnie jest nowe. Nigdy nie jeździłem takich dalekich dystansów, także pozorny zawsze ubezpieczony. Znalazłem też jeden zbiornik, leżał w krzakach na AdBlue. Potrzebuję jeszcze dwa, bo mam misję znaleźć trzy takie puste zbiorniki na AdBlue, żeby właśnie uniknąć szukania tych Certasów, ponieważ mogę sobie na jardzie zatankować i wtedy wożę ze sobą trzy zbiorniczki, pyk, pyk i na tydzień powinno wystarczyć. A powodem, dla którego tankuję na Certasie, bo teoretycznie te karty moje z Key Fuels, które są na B P czy tam na Shella, wciąż mogę zatankować AdBlue, ale szef mi po prostu powiedział, że jak się tankuje na Certasie, to kosztuje to dwadzieścia osiem pensów, a tam na B P czy na Shellu, no to wiadomo, ile to tam kosztuje, w zależności jakie są ceny, ale mają dużą zniżkę na Certasie. I tu nie chodzi o to, że kazał mi e, tylko i wyłącznie tankować tam. E, po prostu prosił grzecznie, jak jest taka możliwość, e, żeby po prostu e, tam tankować, więc czemu nie? E, szef jest w porządku, także ja też próbuję być w porządku. Tymczasem to jest tutaj, już widzę z oddali o, wielkie to miejsce, bardzo duże silosy, także zaraz będzie rozładunek i prawdopodobnie dostanę kolejne zlecenie, a dokąd? Nie wiadomo, na razie kręcę się tutaj cały czas wokół Londynu i okolicach, także zobaczymy, co przyniesie następny ładunek. Dobra, jestem w tej firmie, ale młyn. No i wyjechałem już z silosów, rozładowałem produkt, szybko poszło, fajnie się wysypało, puściutka naczepa. A teraz pędzę do następnego farmera, umówiłem się z nim za pół godziny na załadunek.
I zależy mi na tym załadunku, dlatego że jeżeli dzisiaj mi się to uda zabrać, to będę jechał w stronę Wrexham i wyjeżdżam wreszcie z Londynu. Dlatego, że nie chciałem tutaj zostać na noc, bo pracuję dzisiaj do późna, a jak wiadomo, tutaj w okolicach z parkingiem to tak różnie bywa. Także ja mam jeszcze jakieś, ja wiem, dwie i pół godziny jazdy, więc będę mógł sobie trochę podlecieć w stronę Wrexham yy, z tym ładunkiem. No i w sumie to czas pracy mam do której? Albo do dziewiętnastej trzynaście, albo do dwudziestej pierwszej piętnaście. Wszystko w zależności od y, siły i chęci. Także zobaczymy, jak pójdzie z załadunkiem i jak to się wszystko wyklaruje za chwilkę. No i nie zdążyłem przed nocą. Jest ciemno jak w dupie, a to nie jest nigdy dobry znak, żeby wbijać się na farmę. Zwłaszcza taką, której się nie zna i zwłaszcza w okolicach e, Londynu, prawda? W każdym razie e, no próbuję swoich sił. Nie słucham nawigacji mojej e, na ciężarówkę, dlatego że coś wymyśla. W ogóle mi nie pasuje to, co ona gada, dlatego że cały czas prowadzi mnie na te remonty, a rozmawiałem z farmerem, są, ta droga jest zamknięta, więc nie chcę dzisiaj testować tego, czy TomTom ma rację. Jeśli farmer powiedział, że jest zamknięte, to jest zamknięte, więc y, po prostu posłucham jego, prawda? E, no problem jest tylko taki, że te wszystkie drogi, które sprawdzałem, no to zazwyczaj mają po prostu limity, e, no i e, są siedem i pół tony, no i nie chcę się wbić znowu pod jakiś tam most, a są trzy, więc kurczę, no nie jest fajnie. No ale do celu mam dwadzieścia minut, dowiem się dosłownie za chwilę, co to będzie. Mam tylko nadzieję, że nie będę cofał, bo jest ciemno, tam będzie na pewno wąsko. E, mam naprawdę nadzieję, że tylko panikuję i że nie będzie tak źle. Zobaczymy. No i miałem dobre przeczucie, wjechałem w siedem i pół ton limit, ale pisało na znaku, że jak jedziesz na załadunek tutaj na lokalne farmy, to można wjechać, czyli exempt from loading. I to była jedyna droga, udało mi się. Powiem szczerze, że to był taki strzał w dziesiątkę, bo jakby to był jakiś tam limit, jakiś most, no to już by była inna historia, no ale udało się. Tutaj stąd już wiem, gdzie jadę, także zajeżdżam szybko na farmę, bo tutaj już y, przejadę przez miasteczko i jestem. Farmer czeka, wszystko na razie działa, ale kurczę, no późno jest, nie wiem jak z tym podjazdem. Na razie jadę, tam e, na powrocie minąłem parę lejbaj, więc ewentualnie zatrzymam się na tych lejbajach, co tutaj są. Zobaczymy. Na razie to po prostu cisnę.
Okej, i teraz czas planowania. Jest godzina dziewiętnasta. Ja mam e, dwie godziny dwadzieścia cztery minuty jazdy. Teraz pracę muszę skończyć przed dwudziestą pierwszą pięć najpóźniej, bo mi się kończy piętnastka. Więc plan jest taki, żeby dojechać jak najdalej. No i prawdopodobnie rozłożę kotwicę gdzieś na cztery osiem trzy w stronę Chester. Mam nadzieję przynajmniej, że tak to się potoczy. Na razie jadę A pięć w stronę Wrexham. Zobaczymy, czy uda się dojechać w miarę daleko, czy po prostu nie będzie sensu i będę stawał gdzieś po drodze. Na razie cisnę i działam.
No i tym sposobem mamy godzinę za czternaście dziewiąta, także ja się już zatrzymałem w okolicach Telford. Znalazłem dosyć fajną miejscówkę, były miejsca, także zapraszam na następne vlogi i dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, na razie.